Bój się Boga, Adaś, człowieku! Tam wszystko jest jak było, nie ruszałam niczego. Synku! Adaś! Adasiu! Tyle lat męki, starań! Tyle lat! I wszystko teraz jak pod piach! Nie pij, Adasiu.
E, A, A, O, A, I, O.
Nie dam ci! Masz przestać pić wreszcie. Weź mleka się napij, to zdrowo, nie piwo żłopać od samego rana!
Oddawaj piwo, stara wiedźmo!
I matkę swoją.
Albo zupy zjedz chociaż pomidorowej. Nie zjadłeś wczoraj. Ci odgrzeję. Dobra.
Czcij swego i matkę swoją.
I znów się nawalę przez matkę. Naciągnę jak wieczne pióro.
A ja się piję, bo się boję się być sam.
Nikt nie zadzwoni do mnie, jak kiedy jestem trzeźwy. Ni chuja, nikt, kurczę. A jak się najebie, to od razu telefony wprost się urywają. A ja nie mogę odebrać, się boję albo.
Ach, to piwo pierwsze. Dziś leczę się, nie zapijam. Łagodnie hamuję. Dzisiaj tylko piwo, dwa piwka i basta.
Ja piję przez mój adres.
Adres?
Genetyczny. Ojciec pił, ja piję. Przez ojca alkoholika.
A ja przez matkę abstynentkę. Gdyby mi nie chowała piwa, gdyby pozwoliła mi spokojnie wyhamować, sam by wyhamował.
Mam trzydzieści trzy lata i się boję się matki.
O, ty co robisz z siebie? Przestań pić wreszcie i wracaj do domu.
Nienawidzę cię! Dlaczego mama mnie prześladuje? Przez mamę tak długo piję. Gdyby mama mi nie chowała piwa, sam bym wyhamował.
Nie pij tak, synku, bo się wykończysz.
Tradycja mówi, że na drodze krzyżowej spotkał swoją matkę. Ewangelie mają tylko ten zapis, że obok krzyża stała matka. Stabat mater dolorosa, juxta crucem lacrimosa, dum pendebat filius, dum pendebat filius.
Stała matka boleściwa obok krzyża ledwo żywa.
Gdy na krzyżu konał syn, gdy na krzyżu konał syn,
Cuius animam gementem.
duszę jej co łez nie pieści,
Contristatam et dolentem.
pełną bólu i żałości.
Pertransivit gladius.
Przeszedł miecz dla naszych win.
Pertransivit gladius.
Przeszedł miecz dla naszych win.
Zrobię mu świeżej pomidorowej, świeżej nie je, nic nie je ten chłopak, tylko żłopie, tylko te pi...
Chciałbym zrobić wszystko, co mam w życiu do zrobienia. Całą tą jazdę obowiązkową. Tę. I potem spokojnie pić już tylko sobie. A jak mnie wreszcie spotka miłość, to jebnę to wszystko. I będę już tylko kochać. Kochał.
Adaś, synku, Adasiu.
Sześć, siedem. Bartuś! Weźmiesz? Nic mi nie chce. Bartuniu. Ty pedale!
Biodro.
Przepraszam, mamo.
Pochowali mnie za życia.
Mamo, to tylko gips tylko.
Ja już stąd nie wyjdę żywa, tu umrę.
Niech się mama nie wygłupia.
Ale ja się nie wygłupiam.
Jeszcze będzie mama fikać salsę jeszcze.
Pogłaszcz mnie po głowie, czole.
Mama, da spokój, mamo.
Pogłaszcz mnie.
No dobrze.
Pogłaszcz jeszcze.
Dosyć już, mamo, nie jest mama dzieckiem. Będę przychodził codziennie ćwiczyć, będziemy chodzenie.